Drodzy Państwo, przed nami wieczór pełen piłkarskich emocji. Zachęcamy do pozostania przed telewizorami. Zapowiada nam się kawał dobrego futbolu. A komentować będzie dziś dla Państwa nasz duet Tomasz Smokowski i siedzący obok mnie Jacek Laskowski. Reprezentacja Polski zmierzy się ze Szwecją.
Chciałbym, żeby przeciwnicy wyszli na siebie z otwartymi przyłbicami, bez kunktatorstwa, za to z ochotą, by dać kibicom trochę czystej piłkarskiej radości.
Myślę, że pokażą to, z czego są znani, czyli wysoki i intensywny pressing.
Zgadzam się, że to zespół, który najlepiej czuje się wtedy, gdy gania po całym boisku za rywalem jak wściekły, by odebrać mu jak najszybciej piłkę. Nie obawiają się podejść pod obrońców przeciwnika, nawet jeśli wiąże się to z ryzykiem narażenia się na kontratak.
Goście rozpoczynają spotkanie w takim oto składzie. Zagrają chyba tradycyjnym ustawieniem 1-4-4-2 z dwoma środkowymi i dwoma bocznymi pomocnikami.
Tak, a to oznacza dużą mobilność wszystkich formacji. Myślę, że szczególnie ważnym elementem ich gry będą akcje skrzydłami i wrzutki w pole karne. Taki pas transmisyjny, boczny obrońca, bok pomocy, wrzutka do napastnika, to wręcz fabryka niebezpiecznych akcji.
Polacy tracą piłkę. Zastosowana korzyść, gra idzie dalej. Piłka do Lindelöfa. Mamy uderzenie. Wybija bramkarz, ale piłka nadal w grze. Udana interwencja, ale teraz rywale rozpoczną od rzutu rożnego. Tak jest, a więc sędzia pokazuje żółtą kartkę za wcześniejszą interwencję. Przewinienie jednak nie uszło mu na sucho.
Tak robią najlepsi sędziowie. Widzą wszystko i po zastosowaniu korzyści wracają do popełnionego faulu. Co się odwlecze, to nie uciecze.
Wrzuca piłkę przed bramkę. Bądźmy szczerzy, to była łatwa interwencja. Podchodzą pod pole karne, na pewno na tym nie poprzestaną. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Błąd i strata może być bardzo kosztowna. Bramkarz broni, zagrożenie nie minęło, trzeba wybić. Odbiór piłki w takim miejscu robi się groźnie. Cudowna parada Szczęsnego, naprawdę pokazał klasę. Z rożnego w okolice jedenastki. Niepewnie teraz to zagrywa, chyba chciał to wybić daleko. Z pewnością graczem, na którego warto dziś zwrócić baczną uwagę, jest Robert Lewandowski.
Potrafi przytrzymać piłkę, a potem znaleźć moment, by podać ją w tempo i precyzyjnie. Ktoś o takich predyspozycjach jest niezastąpiony w konstruowaniu akcji ofensywnych i wzbudza niekłamaną zazdrość trenerów drużyn rywali.
Dejan Kulusevski. Może być zaraz groźnie. No w końcu bramka! Udało im się, mamy pierwszego gola! No wreszcie coś wyniknęło z ich dotychczasowej przewagi.
Spójrzmy jeszcze raz. Wydaje mi się, że nie było tutaj większych szans na udaną interwencję. Raczej trzeba winić obronę, że pozwoliła na strzał z takiej odległości.
Prowadzą zatem 1-0. Arkadiusz Milik. Grzegorz Krychowiak. Zieliński. Spokojnie próbują znaleźć to kluczowe podanie. Wrzuca piłkę w pole karne. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony.
Puchacz. I teraz piłka do Arka Milika. I ponownie do Milika. Zablokowany ten strzał. I teraz dobra okazja do kontry. Ma piłkę i okazję, by dograć do jednego z kolegów. Piłka zmierza teraz prosto w pole karne. Świetne teraz przerwanie akcji, oddalenie zagrożenia. Polska w natarciu. Zieliński. Interwencja najwyższej klasy. Akcja rywala skasowana. Z piłką Robert Lewandowski. Dobra interwencja, ale zagrożenie jeszcze nie minęło. Kapitalna interwencja. Uratował zespół przed stratą gola. Robi się coraz groźniej. Piłka poza boiskiem. Gra przerwana. Out. Jesteśmy coraz bliżej bramki. Robi się groźnie. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia.
Biało-czerwoni dobrze dziś grają piłką. Rywale nie mogą przejąć posiadania. Szkopuł w tym, że z tego posiadania piłki niewiele wynika. W sumie w ich grze...
Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał teraz klasę, ale niczego innego się po nim nie spodziewałem w tej sytuacji.
Teraz z rogu na 11 metr i już nic z tego rożnego nie będzie. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Dużo dobrego można powiedzieć o jego występie w pierwszej połowie. Naprawdę, dobrze się to ogląda.
Tomku, prowadzą i zawdzięczają to właśnie jego trafieniu, więc nie sposób się przyczepić do tego, jak gra. Pytanie, czy będzie w stanie utrzymać tę formę również po przerwie. Jeśli tak, to myślę, że zwycięstwo ma...
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji.
Dejan. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Obiecująco się to rozwijało, ale zabrakło mu boiska. Zacznie bramkarz. Zieliński. Będzie groźna sytuacja dla Polski. Podanie otrzymuje Arkadiusz Milik. Olsson. No nie, przekombinowane zagranie. Prezent dla bramkarza. Lewandowski ma teraz piłkę. Biało-czerwoni zaczną z narożnika boiska.
Ależ teraz zareagowali kibice, proszę tylko posłuchać. Długo wyczekiwali tej szansy na wyrównanie.
Chwila oddechu. Obydwie drużyny decydują się na przeprowadzenie zmiany. Głęboka ta centra z narożnika. Zmarnowana teraz okazja z rzutu rożnego. Zabiera teraz czysto piłkę przeciwnikowi. Zieliński. Bardzo niebezpiecznie ten wślizg wyglądał. Nie zdziwię się, jeśli zobaczymy tutaj czerwoną kartkę. Dobrze im się układał ten mecz, a tutaj taka historia. Wylatuje z boiska z czerwoną kartką. Trenerzy nie będą zachwyceni.
Jeśli zaczną teraz gubić bramki i stracą prowadzenie, cały zespół będzie miał słuszne pretensje. Opuszcza tutaj drużynę w potrzebie.
Szukają tutaj wyrównania, ale nic na hura. Cierpliwie budują akcję. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. O, doskonała interwencja. Naprawdę nie każdy by dał radę.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Piotr Zieliński z rzutu rożnego. Nie tym razem. Rywale neutralizują zagrożenie z rożnego. Uwaga, czy teraz będzie okazja? Świetne teraz zachowanie. Znowu są przy piłce. Puchacz. Spokojnie budują tę akcję, wręcz z chirurgiczną dokładnością. Podawał Lewandowski, ale piłka trafia do rywali. Cudowna teraz piłka do przodu, idealna na dobieg. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne.
Jest za linią obrony, uwaga! No i będzie aut bramkowy, a zapowiadało się naprawdę groźnie. A zatem będzie zmiana, otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. O, teraz wyszło to podanie, idealnie na dobieg. Szczęsny, jak on to wybronił. A więc rzut rożny. Jakże spokojniej będzie im się czekało na ostatni gwizdek, jeśli teraz zdołają podwyższyć.
Głęboko w pole karne zagrywa. No cóż, nie popisał się wykonawca. Bramkarz łatwo łapie. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Teraz piłka znakomicie przerzucona nad linią obrony. Groźnie. Strata biało-czerwonych. Oj, rywal w zasadzie nie musiał się nawet wysilać. Robert Lewandowski. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Podanie do Krzysztofa Piątka. Ale strzał zablokowany. Koniec meczu, proszę Państwa. Zespół gospodarzy nic tu już nie zmieni. Przegrywają i muszą się z tym pogodzić.
Widzimy teraz, jak bardzo rozczarowana jest drużyna po tej jednobramkowej porażce. Dobrze wiedzą, że niewiele zabrakło, żeby coś w tym meczu ugrać. Może następnym razem będzie lepiej.
Rozegrał dzisiaj naprawdę dobre zawody, ale też chyba wszyscy po nim się tego spodziewaliśmy.
Tomku to jest na tyle dobry piłkarz, że naprawdę nie można spuszczać go z oka. Dziś dał swej drużynie ważną bramkę, dzięki której obiegł.